Norbert Krakowiak, dzisiaj lider zespołu poznańskiego na torze w Łodzi. Niestety drużynowy wynik no, pozostawia z perspektywy poznańskiej wiele do życzenia. Ta sytuacja w tabeli robi się teraz piekielnie trudna, ale skupmy się na tym spotkaniu. Przygotowywaliście się sumiennie do tego meczu, wszyscy znali stawkę. Ty swoje zadanie wypełniłeś w stu procentach, ale jak myślisz, czego mogło tu zabraknąć, jeżeli chodzi o ten wynik drużyny?
No na pewno trochę ustawień u chłopaków, bo gdzieś tam w trakcie spotkania rozmawialiśmy dużo, mniej więcej wszyscy szliśmy w podobną stronę. U mnie to działało, u chłopaków gdzieś niekoniecznie. No oczywiście bieg, bieg juniorski uciekł nam też jeden punkt, przynajmniej jeden. czternasty bieg też gdzieś to wykluczenie takie, nie wiem czy słuszne, nie widziałem powtórki, ale na pewno ten czternasty bieg przechylił to spotkanie już na korzyść tutaj Orła Łódź, więc trzeba przeanalizować to spotkanie, ciężko mi powiedzieć, wypowiadać się za chłopaków. Na pewno bardzo sytuacja jest zła w tym momencie dla nas.
Sam zespół łódzki, samo przygotowanie zawodów, tor, postawa konkretnego zawodnika, coś Cię zaskoczyło, coś mogło zaskoczyć naszą drużynę, na co nie byliście gotowi?
Myślę, że nie. Myślę, że spodziewałem się takich warunków, jak dzisiaj były. Przeważnie kiedy tu przyjeżdżałem, było trochę przyczepniej, ten tor był szybszy, ale no mówię, spodziewałem się w tym roku tutaj dzisiaj takiego toru, przygotowania go. Na pewno ten start nie był zbronowany, czyli to była jakaś taka zmiana, gdzie, która jest rzadko na, na torach już teraz ligowych, więc to gdzieś tam było wyzwanie na początku, bo te starty rzadko spotykamy, takie twarde, więc być może to było gdzieś tam utrudnieniem dużym dla nas.
No, tor zdecydowanie nie był przyczepny, kurzyło się niemiłosiernie tutaj dzisiaj w Łodzi. Rzeczywiście no, takie warunki nietypowe jak na to miejsce.
Yy, tak, ale mimo że nie był on przyczepny, to na pewno brał motocyklom dużo mocy i pogoda też brała dużo mocy, więc yy, było potrzeba yy, większych zębatek i, i tej mocy w motocyklach. Yy, no i ja też tak naprawdę, mimo że byłem szybki i ten wynik i wygrywałem te biegi, to po każdym wyścigu coś zmieniałem w swoim motocyklu, bo nie byłem do końca zadowolony, więc yy, do rozszyfrowania na pewno ten tor nie był łatwy przełożeniowo.
Pogoda też sprawiała, że bardzo często polewaczka wyjeżdżała na roszenie, to też utrudniało dopasowanie się, znalezienie tych odpowiednich ustawień.
No ja miałem to szczęście, że trzy wyścigi miałem powtarzalne, bo miałem w porównaniu. Taki numer dzisiaj dostałem, więc to był plus dla mnie, bo te warunki przynajmniej w trzech biegach miałem podobne. No w piętnastym biegu faktycznie, kiedy jechałem, już było znacznie bardziej sucho. Do tego duży ścisk w pierwszym łuku i gdzieś tam też Nils uciekł mi. No i później już gdzieś tam jedna linia jazdy była, więc Więc tak to się zakończyło.
Przed nami jeszcze dwa spotkania. Terminarz bardzo trudny, tabela też nie wygląda najbardziej optymistycznie, ale matematycznie to jeszcze jest do zrobienia, także trzeba zakasać rękawy i trzeba do ostatniej kolejki jechać.
Tak, no dokładnie. Szczerze mówiąc, to gdzieś tam tym liczeniem zajmuje się ktoś inny i na pewno będziemy o tym rozmawiać z zarządem, z trenerem. Dzisiaj wiedzieliśmy, że musimy to spotkanie wygrać, najlepiej za trzy, to się nie udało, więc pogadamy i zobaczymy, co musimy zrobić, żeby się w tej lidze utrzymać.